Cześć, witajcie, z tej strony ja, Mikalo, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj mamy oczekiwany przez was test zagranicznych słodyczy, tak dokładnie. Pod odcinkiem ze Zginę wbiliście tyle łapeczek w górę, no więc no policzyliśmy, ile mamy kupić słodyczy i kupiliśmy ich tyle. Jest ich, uwaga, uwaga, 18. Dodatkowo do tych słodyczy mamy zupkę chińską oraz taką herbatkę matcha, taką zieloną. Ale no, dopiero teraz pomyśleliśmy z Błażejem, że to nie są słodycze, no w sensie herbata, no to jest picie takie, no herbata, a zupka no to jest bardziej takie obiad czy coś, a to jest jeszcze z grillowanym kurczakiem. Także no tu są słodycze i mamy dodatkowo wodę, Pepsi niebieska, więc ciekawe, w ogóle nie wiem, czy ona będzie inaczej smakować, a więc możecie zasubskrybować ten kanał, klikając taki czerwony przycisk, z góry bardzo dziękuję, no i możemy zaczynać. W ogóle ta paczka do mnie przyszła już jakiś tydzień temu i czekałem na to, żeby w końcu to zjeść, więc się bardzo cieszę z tego powodu. Za kamerą jest Błażej.
Elo.
Jakby ktoś nie wiedział, to paczka jest oczywiście od strony Grami. I tutaj w ogóle mam tutaj dziękujemy za zakupy w naszym sklepie i jest takie coś, że można zgarnąć paczkę niespodziankę o wartości 100 zł. I wystarczy, że po prostu zrobię zdjęcie z zakupionymi produktami i mogę oznaczyć Skrami sklep. Więc zapraszam Was na Instagrama, tutaj macie właśnie moją nazwę xmikalo, możecie zaobserwować. No i możemy już przejść do odcinka. Teraz Błażej pokaż do kamery, zobaczę, tak chwilowo zobaczycie, jakie są te rzeczy. No jest ich całkiem dużo i myślę, że może na sam początek byśmy zaczęli od Doritosów. Doritosy, no to niby są gdzieś tam w Polsce, aczkolwiek ja nigdy w życiu nie jadłem Doritosów. Jest taka bardzo, bardzo malutka paczka, bardzo malutka, naprawdę, jest mini, więc to są jakieś chili. Chociaż no, chili jest na sam początek, no dobra, hardcore. Okej, patrz, połowa paczki jest pusta w ogóle, <laughs> patrzcie. Tak to się prezentuje w środku. Połowa paczki to jest powietrze. Wow, pierwszy raz będę próbował Doritosów. Połamane, okej. Więc uwaga.
A skąd one są? Piszę w ogóle skąd to są jakieś?
To są chyba z UK. Co to jest UK? To jest...
No z Wielkiej Brytanii.
To są chyba z Wielkiej Brytanii i to są takie kukurydziane w sumie. Spróbuj, Błażej.
Dobra.
Takie lekko ostre, ale nie są tak mega ostre na szczęście, bo myślałem, że będą naprawdę ostre. No więc oceniam je na spoko, ale tak na troszeczkę, nie za dużo.
Ja lubię takie, no. Lekko ostre.
W naszych sklepach, na przykład w Kauflandzie nie widzę tego. Nie ma Doritosów.
Nie?
Nie.
Ja nigdy też nie kupowałem, to nie zwróciłem na to uwagi. Ale ja lubię takie pikantne, no.
Dobra, drugą rzeczą możemy spróbować Skittlesy, ale to są takie inne Skittlesy, bo one są jakieś takie heavies, no nie wiem, jak wam to powiedzieć. Mam tutaj smaki pomarańcza, limonka, cytryna, truskawka i co to jest black currant?
Co?
Mi się wydaje, że to jest czarna porzeczka, czy coś tego typu. Albo, no to są owocowe.
Owocowe?
Raczej ich nie ma jakby w Polsce. Pewnie jest wiele podobnych, ale chyba takich nie ma. No więc odpakujemy sobie. Dobra, idę po nożyczki, bo ja nie wiem, jak to otworzyć. Jestem już i teraz musimy sobie to obciąć. Okej. Ale fajnie pachnie, popatrzcie sobie. Tak wyglądają bardzo ładniutkie. <coughs> W ogóle mam troszeczkę taki lekki kaszel i po tych Doritosach to takie są ostre i takie... To był zły pomysł. Wow, w sumie ja rzadko kiedy jem Skittlesy, więc może wysypiemy sobie trochę. Ale, o Jezu, ale one są chyba inne, bo mi się wydaje, że takie normalne Skittlesy są mniejsze, mi się wydaje. Nie wiem. I są takie... Dobra, spróbujemy.
Mogę? Mogę. A Skittlesy są takie miękkie?
Chyba tak.
Tak? Napiszcie, czy Skittlesy w ogóle są miękkie, bo ja nie wiem, czy jadłem kiedyś.
Ale są naprawdę pyszne, w sensie wow, o! Polecam. Pyszne. Dobra, przechodzimy do kolejnego i zobaczymy to coś, ponieważ na tej stronie z Krami dużo tego właśnie było, nie wiem czemu, w ogóle co to jest.
Ciasteczko?
To są resy, takie, to są takie babeczki, to jest o smaku masła orzechowego. Kupiłem sobie takiego jednego. Spróbujemy, bo dużo tego było na tej stronie, naprawdę wiele tego czegoś było. W różnych smakach, wariantach, nie wiem co jeszcze. I tego nigdy nie próbowałem, no bo w sumie chyba tego nie ma w Polsce raczej.
Jedna sztuka tam jest?
Co to jest? Proszę bardzo, ale to jest serio? To jest babeczka i to jest dobre? Chociaż pachnie dobrze, tak masło, takie trochę snickersowe.
To weź ugryź i zobaczymy, co jest w środku.
Dobra.
Co to jest w środku? Ciasteczko?
Masło orzechowe.
I can.
To jest takie snickersowe, naprawdę. Jak Snickers, jak powiem wam, to smakuje jak taki Snickers, tylko babeczka. Naprawdę. Chyba że ja tam nie jadłem Snickersów, ale naprawdę takie snickersowe. Tylko ale babeczka.
Mhm, tylko bez orzechów Snickers.
No, i tu takiej formie babeczki, więc naprawdę spoko, ja myślałem, że to będzie gorsze, ale w sumie no tyle tego jest, że może jest coś dobrego.
Takie ciasteczko.
Dobra.
Dobra.
Polecam.
Tak?
No, bynajmniej to zjeść do końca.
<laughs>
O.
No jeszcze trochę zostało.
Może teraz takie coś mniejszego byśmy sobie wzięli. Nie wiem, czy to jest w ogóle jakaś Hello Panda. To chyba są takie ciasteczka z czekoladą w środku. Nie wiem, po co to wziąłem. Było takie taniutkie, więc pomyślałem sobie, spróbujemy. No bo to jest zagraniczne, to zagraniczne.
Może lepiej użyj nożyczki, bo jak ty urwiesz, to...
Co? Okej. Wow.
Duże, myślałem, że są mniejsze.
Wow, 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 wow. Dobra, to są takie ciasteczka i mają takie coś pandowego, czy jakiś wzorek?
Panda. No, widzicie teraz.
No. Dobra, próbujemy, bo czemu by nie.
Ale chrupiące.
Mhm. Dobra, spróbuj.
Okej. Delikatny wafelek.
Takie fajne na wycieczkę, takie malutkie. I kilka takich ciasteczek.
Ile sztuk tam było? O, policz.
5.
I my zjedliśmy 3, razem 8.
Nie, 5.
5 było?
I teraz mamy 2.
Co? <laughs> XD, dobra.
No takie malutkie, ja to zjem już całe.
Jedno jedno. Jedno moje.
Tu w ogóle mam coś podobnego z tej samej firmy, od Hello Pandy. I to są też ciasteczka, ale z zieloną herbatą. I jest tego wiele więcej.
Większe.
Dobra, otwieramy. Myślałem, że weźmie coś innego.
Tam było 5, tu będzie 10.
Ło, pandusia, wow. Dobra, elo.
Naklejka?
No coś nie, to chyba na lodówkę.
Magnes?
Chyba, nie wiem. Wygląda tak opakowanie po Oreosach. I to jest ze zieloną herbatą. No zielona herbata głównie się kojarzy z Japonią.
Tutaj w ogóle macie zieloną herbatę, zielonego, dużo zielonego. No.
Wow!
Więcej niż 5.
<coughs> Więcej na pewno niż 5 i jest to z zieloną herbatą. Więc uwaga, to jest ciekawe, bo tam to było z czekoladą, to takie zwyczajne, a tu mamy zieloną herbatę. No, może być. Spróbuj.
Okej. To są ciemniejsze trochę?
Nie wiem, nie.
Co tu jest? Panda też. Czy mi się wydaje, że to są większe, grubsze?
Nie wiem, nie, to są takie same.
Mi się wydaje, że trochę grubsze ciasteczko jest.
No, czy to zielona herbata, to zielona herbata, no dobra, no.
Które mi się wydaje, że z czekoladą.
No, ale to jest spoko, bo inny smak kompletnie.
Ale jest posmak taki teraz na końcu.
W Japonii.
Nie, herbaty, jakbym jadł po prostu herbatę.
No, zieloną. Czas na coś grubego, czyli Hubba Bubba. Jest taka piosenka chyba, Hubba Bubba.
O Jezu, ciekawe ile to ma metrów. Nie no, nie będziemy rozwijali.
Właśnie ja nigdy nie jadłem tego czegoś, w sensie, naprawdę. Nie wiem, jak to w sumie tworzyć, w sensie tu pisze jakiś open, ale jest jakiś ten tępy w to i nie wiem, więc może Błażej otwórz.
Okej.
Jest to w ogóle truskawkowe.
Dobra.
Wow! Ale mi się wydaje, że to powinno być tak jak tego, że to się jakoś tak wyciąga, nie?
Tak.
O!
A!
Co zrobiłeś? To było specjalnie, czy co? Bo naprawdę...
Nie, ja chciałem urwać, zobacz. Aha, uciąłem.
Dobra, mamy to, bo Błażej jakoś dziwnie uciął, więc daję na pół.
Dobrze uciąłem, po połowie, ja specjalnie tak zrobiłem.
To będzie twoje, a to będzie moje, więc próbujemy. Próbuję Hubba Bubba.
Okej, ja też.
Z czego się robi balony? Nie. No. W ogóle ja pamiętam, że kiedyś jak do szkoły chodziłem, to były takie coś, a od tamtego czasu w ogóle nie kupowałem.
Było buba buba?
Coś takiego albo podobnego.
No podróbki. Podróbki pewnie polskie Janusze.
Nie wiem.
Dobra.
Ciekawe, ale na ile to starczy według ciebie? Jakby tak jeść?
Dużo, dużo.
No taki duży kawałek zjadłeś w chwilę.
To ja nie wiem, jak ty to otworzyłeś. Czekaj. Aha! Tylko czekaj, czekaj. O, patrz, tak to się... O, dobra.
Next. Spoko. Jakie to w ogóle smaku było?
No truskawka.
Tak?
Taka, no mały posmak, ale w sumie chyba lepiej, żeby był mniejszy, niż żeby był taki większy, żeby po prostu rozwaliło mózg. Przechodzimy do hitu odcinka. Mini Oreo truskawkowe. Jestem ciekawy naprawdę, chociaż no pewnie smak może nie będzie jakiś dobry, ale będą takie mini słodkie baby Oreos, więc naprawdę ja jestem ciekaw, jak będą wyglądać sobie słodkie Oreoski, więc otwieramy. Wow, popatrzcie, jakie słodziutkie, oh my god. A ja myślałem, że to będzie większe, a no, to jest bardzo malutkie. Wow.
No w sumie.
Słodkie baby Oreoski, zostawcie łapkę w górę.
Baby Oreoski.
Baby Oreoski w komentarzach przypnę serduszko, Baby Oreoski. To będzie oznaczało, że oglądacie do końca. Dobra, ale słodziutkie. Dobra, uwaga. 3, 2, 1.
2, 1.
Dobra, spodziewałem się gorszego smaku. A truskawka jest taka typowa.
Mocno wyczuwalna truskawka.
Ale dobrze, no, w sumie spoko, mi się podoba.
Ja ogółem, ja naprawdę, ja nigdy nie rozumiałem jakby fenomenu Oreo, że wow, takie. Jest dużo pewnie zamienników lepszych od Oreo, ale taka przekąska, nie żebym jadł to sobie tak na co dzień, żebym się w tym zakochał, a ty?
Zakochałem się w Oreo. Dobra, naprawdę. Wow, ale takie słodziutkie. O, słodziutkie. I pewnie po tym odcinku wszystko zjem. To może nie wszystko. Na pewno Hubba Bubba zostanie.
Ja dalej mam ochotę na chipsy, na Doritosy.
Dobra, jak powiedziałeś o chipsach, to idziemy do Walkersów. Walkers, jakbyście mogli nie wiedzieć, to są po prostu angielskie lejsy, tylko że po prostu nazwa są Walkersy. Jest to pickled onion, to jest...
Cebula, ale piklec, o co chodziło?
Prażona? Smażona?
Nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem. I don't know.
100% Great British, to jest, no właśnie, brytyjskie. Brytyjskie to jest właśnie Walker.
Więc 100% brytyjskich potato.
Ziemniaczków. Potatoes.
No, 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 no. Na drugi raz kupujemy 10 paczek samych, nie?
Wow. Inaczej w ogóle pachnie niż lejsy, więc wiesz.
Czekaj, pomacham sobie.
Inaczej o wiele niż tego.
No, takie, no. O ja.
Dobra, jednak to jest dobre. Na początku jest dobre, ale potem takie octowe.
No, octem, ale...
Robi z octu, kompletnie.
Ale tak bym zjadł całe.
No też bym zjadł, bo ja lubię chips, ale...
Cebulka, ale octowe.
Fuj, nie no dobra, nie, żartuję, nie zjadłem. O Boże, myślałem, że to będzie ładne, będzie smaczniejsze. Zawiodłem się.
Tak?
Mhm.
To więcej dla mnie.
No, oceniam to na bardzo słabe, w sensie... No, za dużo octu, w sensie, no bardziej tu czuję tu ocet niż jakieś chipsy. Dobra, kochani, mamy jeszcze 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 przedmiotów. Odcinek jest naprawdę bardzo długi i mi się wydaje, że 20-minutowego odcinka byście nie obejrzeli. Także ten odcinek będzie tak godzina chyba 13-14, ten. I zrobimy drugą część zagranicznych słodyczy. Odcinek będzie wieczorkiem. Jakoś tak wieczorkiem.
18, 19, 20.
18, 19 napiszę na społeczności albo na dole w komentarzach pod tym odcinkiem. I tam sobie spróbujemy Pepsi Blue, spróbujemy sobie kremu marshmallow, spróbujemy sobie Oreo o smaku masła orzechowego, więc mi się wydaje, że będzie warto oglądać. Więc Wam dziękuję za oglądanie, no i zapraszam na drugą część.